Pod ręką. Piotrek, a ty nagrałeś to?
Tak! <laughs> Nagrałem to, jak mnie zrobiliście w konia i wrzuciliście starego z Zeta do syfonu. Tak jeszcze, tak jeszcze nigdy nie leciliśmy po znalezisko. Dzwonił saper, dzwonił Michał. Mocno się niecierpliwią. Podobno jest coś bardzo grubego. Lecimy. Oho, czyli nie ma krzywdy.
Nie ma, nie ma. Dobra, jest, możesz trzymać.
Robimy to samo, czy ty coś targasz? Targnij to.
Tu masz? Dobra, to odsuń się do tyłu, jak możesz. E, czekaj. Powiem ci tak, szedłem tutaj i był ten kamień, nie?
No.
I pomyślałem, a kurde, kamień, może coś będzie, wiesz, jak to w kam kamienie, nie? Wbijam łopatę i chciałem go podnieść, ale on taki jakiś płaskawy z drugiej strony. I tam mówię, a to zobaczymy, ale nie mogłem go podnieść. Go podtrzymałem na łopacie i wszedł Dominik, wiesz, podniósł go do góry i zobaczył taką bęcę pod tym, a ja zobaczyłem tak kątem oka i z wrażenia puścił ten kamień ja również, nie? Patrzcie, idźcie sobie z tej strony wszyscy.
Podejdźcie z tej strony.
Ciekawe, jakaś mina skacząca.
Patrzcie teraz.
Uwaga, trzy, cztery.
O ja pierdziule. Ale sztos.
Jak do miodu normalnie.
Wiecie, wow. Wiecie, że to jest flaga Leibstandarte?
No.
No, Leibstandarte Adolf Hitler.
Tak, bo on będzie, to będzie odpadało, nie? I to natychmiast trzeba worek, bo to wiesz.
Tak. Było krzyczeć, żebym worek zabrał.
albo, Albo połóżmy go z powrotem na razie. Trzeba Do wilgoci.
Tak, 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 połóżcie go.
To od tej strony.
O, mamy worek, nasuwaj worek zaraz na to.
Zobacz, co jest pod kamieniem.
No to, to jest dopiero początek historii.
A może pod kamieniem coś jeszcze?
Czekajcie, bo trzeba zdjęcia porobić.
Czekaj, saper, pokaż się!
To jest... Yy...
Stań nad tym!
Niesamowite.
Schatz, machst du ein Bild?
Rzeczywiście niesamowite.
Sztandar, tak.
Kurwa, Leibstandarte.
No.
Mówiłem ci, Andrzej, warto poczekać.
Ale ciekawe, skąd to się w ogóle tu wzięło.
No drogowskaz jakiś pewnie.
Bo Leibstandarte
Nie, nie, to jest...
Nie, to przy budynku mogło
Ja nie wiem, czy to nie będzie oznaczenie jednostki, albo dokładnie
Tak, tak.
Jeden F B E.
Nie, F B.
Führer,
Führer Begleit Batalion.
No.
Führer, czyli Führer Begleit Batalion.
Ba, y, tak, ochrony bata-
Batalion ochrony Führera.
I to mogło stać przy budynku postawione na przykład, bo to jest do góry nogami, to, to tą stroną stało na ziemi.
Ja pierdzielę. Niesamowite.
Na przykład
F B G, oczywiście, Führer Begleit Batalion.
No.
I, to, i flaga Leibstandarte.
Tylko pamiętajcie, wilgoć zachowujcie się, nie wyschło.
To jest.
Tak, pakujemy, pakujemy.
Dobra, pakuję fanta do wora i jadę do domu.
To co, samochód trzeba Dominiki, to no. Albo te, albo zostawiamy do ziemi.
Tylko czym to zakonserwować błyskawicznie, wiesz,
Chyba żeby ziemią przysypać wilgotną, wiesz? I wtedy.
Detale łapcie właśnie.
Trochę polej.
Aber jetzt ist es schön die Farbe.
O, teraz jest super widać. Tak jest.
Okej, dobra.
Szybko. Róbcie właśnie dokładne zdjęcie, żeby jak najwięcej ich było.
No jak się dojść tam, nie?
Ja wam powiem, że za ten kamień to cała Latebra przez pięć lat powinna mieć za darmo hotel.
No tak. W C. Może tamtą stroną, tamtą. Nie, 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 nie.
Tamtą stroną.
Tamtą, tamtą.
To jest najcięższe, nie, nie damy rady.
Tą, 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 bo będzie łatwiej go.
I teraz do góry może.
Nie, nie.
Stawiamy go na tamtym rancie twoim.
Dobra, poczekaj, jeszcze odsuwam. Dobra, i teraz na bok. O. Dobra.
I teraz dupą do ziemi.
Na miękkie.
Jeszcze go raz? Nie, może tak.
Nie, przesuniemy go.
Nie, nie, dobra. Folia na górę.
Powiem tobie, że masz teraz jedną z droższych taką w tym kraju na pewno, nie?
A ja jestem jednym z ważniejszych kierowców w tym momencie.
<laughs> Dokładnie.
Myślę, że, myślę, że za ten kamień to tak.
Dobra.
To Na pewno powinien być za darmo.
Prysznic będziesz mógł wziąć dzisiaj za to jeszcze spokojnie.
Dobra.
Wszyscy z kamieniem chcą jechać.
Spadnie klapa i będzie ta.
Ruszamy.
Idziemy do Berlina teraz.
W podróż z Oktawianem.
Jedziesz powolutku, dwójeczkę włóż tylko.
Ty, ale kto będzie pilnował, czy oni na pewno jadą tylko do Wilczego, czy gdzieś nie jadą dalej?
Na giełdę w Pruszczu.
Do Argentyny jedziemy.
Goodbye!
Już na tym, na Ibaju już, nie?
Bo pin- pinpoteka zostawiłem w samochodzie, wiesz?
A, dobra.
Najcenniejszy skarb jedzie.
Ale takie farby fajne już były, nie?
O jest, kolory.
No. Co to jest za latarka, którą tam masz?
sto czterdzieści dziewięć diod. A pokażę ci, jak działa. Bardzo fajna rzecz. Jak wchodzisz do bunkra, gdzie jest w pełni ciemno, to wszystko widać.
Piotrek, pod hotel idziemy?
E, nie! Tak, tak, po klucz. Tak. Szkodowany.
Ale ludzi przyjeżdża.
Ludzi macie na palce. Nie, nie, mamy tutaj skarb dzisiaj. U nas chowali.
Wolniej, żeby słupek nie wyleciał. Dobra, idę po klucz. Macie autentyczny przebieg drogi. Jak to wygląda, kiedy trafiamy naprawdę mocną rzecz? Jak wygląda cały przebieg akcji od momentu znalezienia do pozyskania. Cześć, potrzebuję kluczyk do magazynu pelet do obiektu numer siedemnaście. I to musimy na CITO.
Masz dzisiaj zdublowane nagranie ja, twojej pracy. Ja zrobię film o twojej pracy może, tak?
O, to będzie dobre.
O twoich wyczynach tutaj kaskaderskich.
Making of! <laughs> Powiem tobie, jak tak jadę, więcej dziewczyn się uśmiecha do mnie. Tu będzie uskok.
Prosto do garażu, przez garaż.
Nie, bo jest zataśmowany. I wjeżdżaj do środka.
A, wjeżdżasz do środka.
Koniecznie.
No to, a jest tu światło?
Jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Styknie. No i co? Fajne znalezisko. Według nas najlepsze znalezisko pod kątem e, jakby takiej unikatowości tego znaleziska. E, no, w całych poszukiwaniach Wilczego Szańca. Jeszcze w ogóle cały przebieg tego, w jaki sposób saper natrafił na to, to jest w ogóle taki strzał, jakby to powiedzieć, wywąchał to, <laughs> on to wyniuchał, nie? E, no co, no słuchajcie, no Ja to zawsze się tak dwa razy zastanawiam, jak wyciągamy coś, na czym jest swasta, bo już, już czuję, jak tam e, niektórzy z Was siedzą w blokach startowych, żeby wypocić jakiś tam cudowny komentarz, w cudzysłowie, a takich zawodników jest tu kilku, e, którym najprawdopodobniej się nudzi mocno, więc nie komentujcie nawet tego filmu, bo od razu idziecie do, do kasacji. A jeżeli chodzi o ludzi, którzy kumają historię i którzy łapią, e, czym są poszukiwania i czym jest znalezienie przez poszukiwacza bądź grupy poszukiwaczy unikatowego znaleziska, takiego jak to, co teraz Saper trafił, bo to on to trafił, e, no to powiem Wam, że powinniście rozumieć, dlaczego tyle razy, tyle, tyle, tyle czasu przeciągałem ten temat. Poza tym e, e, chciałem też, żeby Saper się wyrobił w czasie i żebyśmy wszyscy pozbierali informacje odnośnie tego, co oznacza ten kamień, jaka jest jego historia, w sensie co ten sztandar mówi, który jest wymalowany na tym kamieniu. No i ja Wam nie będę opowiadać, e, co tam jest, co to konkretnie jest, tylko przekierowuję Was do Sapera na kanał. Link macie w opisie. Saper tam dokładnie opowie na tyle, na ile udało się ustalić, co to jest i, i dlaczego to tam w ogóle leży. Dodam jeszcze tylko, że też musiałem, jakby musieliśmy opóźnić publikację tego filmu, ponieważ e, takie kamienie są dla nas e, istotnymi znaleziskami, tak? Ponieważ nam dodają jakby rzut na, na, na tą całą przestrzeń, która tam była za, zagospodarowana pod te wojska i wiemy, gdzie, w jakim sektorze kto stacjonował, tak? Także udałem się z chłopakami, przerzuciliśmy później chyba ze sto pięćdziesiąt kamieni, wszystkie mniejsze, większe, które leżały i nawet niektóre, które były kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów pod ziemią, jak się udało szpadel wbić i coś wyczuć w miejscach, gdzie poszukiwaliśmy. No i nie ma nic więcej. No nie ma, został, ostał się taki jeden unikacik. Także powiem Wam, że no kawał ciężkiej pracy został wykonany. Gdzieś w duchu miałem taką nadzieję, że chociaż z pozostałością farby znajdziemy jeszcze jakiś jeden kamyczek. No ale no nie, nie ma. Będziemy się starać. Mamy, mamy jeszcze jeden kamień, który jest na głównym parkingu, leży sobie przy wiewiórze. Będziemy się starać, żeby te kamienie razem wy, były wyeksponowane, ale do nich musi być warunkowo, e, znaczy obowiązkowo, obowiązkowy warunek, musi być znana historia. Nie można sobie tak po prostu wrzucić kamienia i się cieszyć, że jest kolorowy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, tego typu znalezisko musi być mega dobrze zabezpieczone. Tutaj jest potrzebny człowiek, który ma wiedzę. Kamień ten został zabezpieczony po wcześniejszym kontakcie z osobą, która taką wiedzę posiada. Niestety nie ma jej na miejscu, tylko jest w Gdańsku.
Jeżeli są osoby, które znacie, które wiedzą, mają możliwości zabezpieczenia takiego znaleziska, żeby ta farba podsychając nie zeszła, to piszcie do mnie na maila szukamy kropka skarbów małpa gmail kropka com, ponieważ mega nam zależy na tym, żeby to się zachowało, ponieważ ma bardzo ładne barwy, jest to totalny unikat. Nie wiem, czy gdziekolwiek jeszcze jest możliwość znalezienia takiego kamienia. A, także kładziemy na to nacisk. Nie będzie wyeksponowany, póki nie będzie do tego odpowiednio przygotowany. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam kolejne materiały w zanadrzu. Uchylę rąbka tajemnicy, że saper też. I do zobaczenia wkrótce. Cześć.